Witam, nazywam się Czarek Zawadzki i zapraszam do obejrzenia mojego kanału Lotniskowa Kontrola Bezpieczeństwa okiem O K B, część czwarta. Dzisiaj zajmiemy się kadrą kierowniczą w podmiotach wykonywujących lotniskową kontrolę bezpieczeństwa. Wiem z komentarzy, że czekaliście długo na ten odcinek. Jedziemy. Z poprze-, z poprzednich odcinków wiemy już, kim jest operator kontroli bezpieczeństwa, jakie ma uprawnienia, jakie przepisy obowiązują w porcie lotniczym. Z reguły zarówno w porcie, w podmiocie prywatnym, jak i na przykład w Straży Ochrony Lotniska występuje system sztabowo-liniowy. Każdy kierownik czy też dowódca zmiany mają swoich zastępców, pomocników, którzy pełnią funkcję bezpośredniej pomocy dla O K B, czyli szybka podmiana na stanowisku pracy, wkład merytoryczny w, w sporze z P A K S i tak dalej. Przynajmniej tak to powinno wyglądać. A jak jest w praktyce? Piszcie w komentarzach. Wracając do tematu. Każdy dowódca zmiany odpowiada przed dyrekcją danej firmy czy spółki. Ok, kim jest statystyczny dowódca zmiany w firmie zajmującej się kontrolą bezpieczeństwa w porcie lotniczym? Jest to emerytowany funkcjonariusz Straży Granicznej. Czy z mojego doświadczenia jest to pozytywne, czy raczej negatywne zjawisko, dowiecie się niebawem. Troszkę inaczej jest w Solu. Tutaj stawiano na doświadczenie wartowników, ich operatywność i zdolności komunikacyjne. Bardzo dużo zależy od danego regionu czy położenia danego lotniska. Na tym etapie muszę podkreślić, iż szanuję wszystkich funkcjonariuszy czynnych Straży Granicznej, którzy wykonują bardzo ciężką pracę, bronią naszych granic także na bardzo trudnych odcinkach na tak zwanej zielonej granicy. Jak już wiemy, Straż Graniczna w porcie lotniczym pełni nadzór nad O K B z mocy ustawy. Jak to się odbywa? Specjalnie wydzielony pododdział Straży Granicznej bacznie obserwuje pracę O K B zarówno fizycznie, jak i przy pomocy telewizji przemysłowej. Powinni to być funkcjonariusze mający certyfikat O K B, który to certyfikat uzyskali oczywiście zdając egzamin przed komisją U L C i regularnie go odnawiają. Takie kwalifikacje wydają się być jak najbardziej logiczne, skoro nadzoruje się pracę kilkudziesięciu O K B w czasie rzeczywistym, prawda? Tyle teorii, a jak wygląda praktyka? Zapytacie. No właśnie, z tym bywa bardzo różnie.
Zdarzało się, iż nadzór nad O K B pełnili funkcjonariusze bez elementarnej wiedzy na ten temat. Jedna z tych funkcjonariuszek S G, której nazwisko było dziwnym trafem bardzo popularne w danym porcie lotniczym, tak rodzinnie jak i towarzysko, wykazała się szczególną niekompetencją również w ocenie mojej pracy w P K B. Szybciutko Wam opowiem. Podczas kontroli bagażu kabinowego wykryłem dużą ilość kosmetyków, przy czym pojemność była również nieprzepisowa. Poleciłem pasażerce nadać te kosmetyki w rejestrowanym albo usunąć. Wskazałem również tej osobie wyżej wspomnianą funkcjonariuszkę S G, która stała nie, nieopodal, celem ewentualnej konsultacji mojej decyzji. Pasażerka skorzystała z mojej rady <clears throat> i po burzliwej rozmowie ze strażniczką podeszła do mnie, stwierdzając, iż napisze na mnie skargę, gdyż Straż Graniczna nie potwierdziła moich racji. Oczywiście napisałem notatkę służbową z całej sytuacji, dodając z niej numer służbowy osoby nadzorującej mnie w tym czasie. Kopię tej notatki mam do dzisiaj. Właśnie, i tu ważna uwaga. Zawsze jak piszecie, drodzy koledzy i koleżanki, notatkę służbową, przy czym piszemy, piszemy ją ze zdarzenia albo legitymowania, piszmy, róbmy to w dwóch egzemplarzach. Jed-, jeden egzemplarz dowódca musi nam podpisać, tak? To chodzi o nasze własne bezpieczeństwo. Ok, wracamy. Mm. Dlaczego uważam, że obecność byłych funkcjonariuszy S G w ochronie wykonującej kontrolę bezpieczeństwa jest negatywna? Z prostego powodu. Mogą i występują nadużycia kompeten-, kompetencyjne wobec podległych pracowników. Co to oznacza? Już tłumaczę. Załóżmy na przykład, że działasz w zwią-, w związkach zawodowych. Jesteś aktywny, więc twój pracodawca chce cię wyeliminować. Przypomnijmy, iż twój przełożony służył w Straży Granicznej w tym samym porcie lotniczym, w którym ty wykonujesz swoje obowiązki O K B. Co się dzieje dalej? Komórka Straży Granicznej nadzorująca twoją pracę dostaje nieoficjalne polecenie, aby maksymalnie skupić całą uwagę właśnie na tobie. Pomijam zupełnie nieistotny przecież fakt, iż wszystko pozostaje w rodzinie. Dosłownie, ponieważ twój przełożony i funkcjonariuszka Straży Granicznej, która sumiennie wykonuje obowiązki kontrolne na twoich plecach, to ojciec i córka. Zawężenie uwagi tylko na twój P K B powoduje niepotrzebne napięcie w zespole, Co jest zrozumiałe, gdyż y, ludzie z twojego otoczenia obawiają się popełnić jakieś, jakieś błędy, co może skutkować utratą premii, tak? Sprawia to również, iż reszta zespołów siłą rzeczy nie jest nadzorowana. Czyli potencjalnie jest przyzwolenie na ewentualne nieprawidłowości. Czy przyjmowanie poleceń od kierownika podmiotu prywatnego przez czynnego funkcjonariusza organu państwowego jest rzeczą zgodną z prawem? Temat jest mocno dyskusyjny, także moralnie. Czy taki oficer Straży Granicznej, nawet związany tylko towarzysko, a nie rodzinnie z kadrą kierowniczą spółki wykonującej lotniskową kontrolę bezpieczeństwa, może odmówić takiej przysługi? Pewnie, że tak. Ale pamiętajmy, iż za parę lat ten oficer przejdzie na zasłużoną emeryturę. I co dalej będzie robił? Nudził się w domu? No nie. Wróci na lotnisko pod skrzydła swojego kolegi, który jest na przykład dyrektorem wyżej wspomnianej spółki. Proste jak drut. Dlatego uważam, iż takie korelacje pomiędzy byłymi a czynnymi funkcjonariuszami Straży Granicznej są naganne. Mogą również doprowadzić do bardzo poważnych zagrożeń w bezpieczeństwie lotnictwie, lotnictwa cywilnego. Oczywiście znam osobiście bardzo kompetentnych funkcjonariuszy S G, którzy zdobywali szlify O K B jeszcze na terminalu Etiuda i ich obecność w prywatnym podmiocie jest jak najbardziej pożądana. Ich wiedza jest oparta na doświadczeniu, w przeciwieństwie do pseudoinstruktorów zatrudnionych w prywatnym przedsiębiorstwie. Ale to jest temat na kolejny odcinek. Ważne informacje w linku poniżej. <clears throat> I teraz szybciutko przypomnijmy sobie e, skróty, których używałem. S G, Straż Graniczna, P K B, Punkt Kontroli Bezpieczeństwa, P A X, Passenger, czyli pasażer, tak? No myślę, że na dzisiaj to tyle. Do zobaczenia.